Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj bardzo wyjątkowy materiał. Właśnie mija rok od otwarcia tunelu Świnoujście. Z tej okazji przedstawię Państwu wielkie podsumowanie inwestycji w Świnoujściu i jak tunel pod Świną odmienił życie mieszkańców miasta oraz turystykę w rejonie Świnoujścia. Uważam, że materiał ten będzie jednym z ważniejszych filmów na kanale, które pojawiły się w ostatnim czasie. Tunel Świnoujście przyniósł ogromne zmiany dla lokalnej społeczności oraz dla wielu lokalnych przedsiębiorców. Jakie są najważniejsze zmiany spowodowane tunelem pod Świną i co nastąpi w kolejnym roku? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu biznesinteria.pl pod tytułem Tunel pod Świną okazał się strzałem w dziesiątkę. Skorzystały miliony kierowców. Autorstwa pana Alana Bartmana oraz artykuł na stronie portalsamorządowy.pl pod tytułem Mija rok od otwarcia tunelu pod Świną. Autorstwa pana Jakuba Lacherta. Tunel Świnoujście to jedna z największych i najbardziej głośnych inwestycji zrealizowana w ostatnich latach. Tunel wielokrotnie był szeroko omawiany w mediach. Doszło do tego, że zaczęły narastać polityczne kłótnie o to, kto bardziej przyczynił się do otwarcia przeprawy w Świnoujściu. Jednak trzeba przyznać, że dużą rolę w realizacji inwestycji odegrał już były prezydent miasta Świnoujście, pan Janusz Żmurkiewicz. Po otwarciu tunelu okazało się, jak bardzo inwestycja ta była potrzebna mieszkańcom, a pokazuje to ruch samochodowy, jaki do tej pory można było zauważyć w tunelu. Myślę, że w tym miejscu nastała pora, aby przytoczyć Państwu najważniejsze informacje dotyczące tunelu Świnoujście. Tunel został otwarty 30 czerwca 2023 roku, czyli już niedługo minie okrągły rok od otwarcia tej niezwykle ważnej przeprawy. Jednak prace nad tunelem w Świnoujściu zaczęły się we wrześniu 2018 roku. Największe zainteresowanie tunelem miało miejsce na początku 2021 roku, kiedy to rozpoczęło się drążenie tunelu pod dnem Cieśniny Świny za pomocą specjalnej maszyny TBM, której mieszkańcy w specjalnym konkursie nadali imię Wyspiarka. Tunel pod Świną połączył dwie największe polskie wyspy, czyli Uznam i Wolin, a przebiega pod dnem Cieśniny Świny. Tunel Świnoujście wraz z drogami dojazdowymi liczy około 3200 metrów, a długość samego tunelu to około 1483 metry. Tunel posiada po jednym pasie w każdą stronę ruchu. Tunel jest wyposażony w system wentylacji, monitoringu i bezpieczeństwa. Tunel w Świnoujściu jest najdłuższym tunelem podwodnym w Polsce, a koszt budowy przekroczył 900 milionów złotych, z czego prawie 775,7 miliona złotych to dofinansowanie z Unii Europejskiej. W tunelu wprowadzone zostało ograniczenie prędkości do 50 km na godzinę, Niedawno pojawił się pomysł, aby zwiększyć ograniczenie prędkości w tunelu do 70 km na godzinę. Lecz debaty nad tym pomysłem wciąż trwają i nie ma informacji, aby w najbliższym czasie miało się coś w tej materii zmienić. Zatem na obecną chwilę przejazd tunelem trwa od 3 do 4 minut. Ruch w tunelu jest dość spory. Każdego dnia tunelem przejeżdża około 13 tysięcy aut, a bywają dni, w których ruch samochodowy dochodzi do nawet 20 tysięcy samochodów. Taki dzienny ruch pojazdów w tunelu przekłada się na ogromną liczbę aut, które przejechały tunelem do tej pory. Jak informuje portal samorządowy.pl, na początku maja 2024 roku licznik przejeżdżających aut w tunelu wybił okrągłe 4 miliony. Czyli już można wyliczyć na podstawie dziennego ruchu samochodowego, że liczba pojazdów zbliża się już do 5 milionów. Tunel Świnoujście zdobył specjalną nagrodę w konkursie Top Inwestycje Komunalne 2024. Miasto Świnoujście zostało nagrodzone za zrealizowanie żywotnego dla Świnoujścia projektu Tunelu pod Świną, który połączył obydwie części miasta. Wcześniejsze funkcjonowanie tego nadmorskiego kurortu jedynie z przeprawą promową stanowiło duże utrudnienie dla mieszkańców i turystów. Warto dodać, że w najgłębszym miejscu tunel znajduje się 39 metrów od poziomu lustra wody. Ogółem przy budowie tunelu pracowało 2000 pracowników. To, że tunelem Świnoujście przejechało już prawie 5 milionów samochodów, świadczy niewątpliwie o ogromnym zainteresowaniu tunelem, zarówno przez mieszkańców Świnoujścia, jak i turystów odwiedzających miasto. Wypowiedzi mieszkańców można przeczytać na portalu radioszczecin.pl. Jak czytamy, mieszkańcy Świnoujścia choć przyznają, że na wyspach pojawiło się więcej samochodów, z tunelu bardzo się cieszą. 56 lat czekałam na ten tunel, mówiła jedna z mieszkanek kurortu. Wrażenia super, sam jestem kierowcą i bardzo często korzystam. Także jestem bardzo zadowolony i podejrzewam, że większość mieszkańców Świnoujścia również. Szybka przeprawa, nie ma żadnego problemu z przejazdem, także jest super. Przede wszystkim nie trzeba planować wyjazdu i spieszyć się na prom. To jest udogodnienie niesamowite, podkreślali mieszkańcy Świnoujścia. Jak mówił dyrektor Zarządu Dróg Miejskich Paweł Szynkaruk, bardzo wzrósł ruch wewnętrzny. Wcześniej ruch miejski był dość ograniczony, a teraz mieszkańcy jeżdżą jakby dużo więcej. Po drugie jest gigantyczny ruch transgraniczny i on znacznie wzrósł. Szacujemy, że jest to ponad milion pojazdów przejeżdżających z granicy na polskie wybrzeże.
nie mających nic wspólnego ze Świnoujściem, plus ruch w kierunku Niemiec. Co ciekawe, zauważalną zmianą po udostępnieniu inwestycji jest otwarcie Świnoujścia dla jednodniowych turystów ze Szczecina i okolic. Według wstępnych szacunków liczba takich turystów wzrosła o około 25%. Zyskują na tym m.in. gastronomicy i branża handlowa. Jednak nie tylko lokalne biznesy zyskały na otwarciu tunelu w Świnoujściu. Niewątpliwie największym beneficjentem inwestycji są sami mieszkańcy miasta i cała lokalna społeczność. Warto zadać sobie pytanie, w jaki sposób zyskali mieszkańcy na otwarciu tunelu. Zatem na pierwszym miejscu należy wymienić poprawę komunikacji w mieście. Kierowcy mogą swobodnie podróżować pomiędzy różnymi częściami miasta i nie muszą już czekać w często długich kolejkach na prom. Promy co prawda funkcjonują, ale przewożą głównie pieszych i rowerzystów, którzy nie mogą korzystać z tunelu. W Świnoujściu powstała również wygodna komunikacja miejska. Po otwarciu tunelu utworzone zostały nowe linie autobusowe, którymi swobodnie można przejechać tunelem pomiędzy wyspami. Nawet niemieckie media zaczęły chwalić inwestycje w Świnoujściu, twierdząc, że tunel bardzo ułatwia podróż niemieckim turystom na polskie wybrzeże Bałtyku. Po otwarciu tunelu zniknęły również takie problemy, jak ograniczone do jednej strony miasta przejazdy taksówkarskie czy zamawianie jedzenia na dowóz w ograniczonej strefie. Teraz już nie ma takich problemów. Z ciekawostek można też wspomnieć, że tunel Świnoujście może pełnić funkcję schronu dla ochrony cywilnej. Warto też wspomnieć, że przez ostatni rok tunel wielokrotnie okresowo był zamykany z powodu prac naprawczych i konserwacyjnych. Podczas okresowych zamknięć kierowcy są zmuszeni korzystać z przeprawy promowej. Jednak takowe zamknięcia odbywają się głównie w weekendy i to w godzinach nocnych, kiedy ruch jest znacznie mniejszy i mniej przeszkadza kierowcom. Tunel Świnoujście to bez wątpienia przełomowa inwestycja dla Świnoujścia oraz tej części Pomorza Zachodniego. W ogromnym stopniu odmienił on życie mieszkańców i funkcjonowanie miasta. W wielkim stopniu ożywiona została turystyka i lokalna gospodarka, co widać na każdym kroku. Miejmy nadzieję, że inwestycji w okolicach Świnoujścia będzie więcej. Wielu ludzi liczy na powstanie głębokowodnego terminala kontenerowego, lecz napotyka on ciągle na jakieś komplikacje. Bardzo jestem ciekawy waszej opinii na temat inwestycji w Świnoujściu. Mieliście okazję nim pojechać? Proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Każdą bardzo chętnie przeczytam. Zachęcam również do obejrzenia pozostałych materiałów na kanale, m.in. o trasie Via Carpatia. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.